Koniec konfliktów w koalicji 15 października. Tu także trzeba zaprowadzić porządek. Podjąłem się misji prowadzenia prac polskiego rządu po wyborach w 2023 roku nie po to, żeby połowę czasu marnować na przepychanki. Mam głębokie przekonanie, że wszyscy wyciągnęli lekcje z tych szczególnie ostatnich tygodni i że to, że zgodnie ustaliliśmy nowy skład, częściowo nowy skład gabinetu, jest czymś więcej niż tylko dobrym znakiem. Chcę powiedzieć, że nie będę jako premier w zakresie mojej odpowiedzialności tolerował niepotrzebnych konfliktów. Dyskusja jak najbardziej, debata, spory merytoryczne, na tym polega praca rządu. Ale polityczne konflikty, czy marudzenie, czy taki defetyzm, to nie wchodzi w rachubę. Nikt nie ma immunitetu politycznego. Jeśli komuś nie będzie pasowało, pożegna się ze swoją pracą.